Cześć, ja jestem Kin, a dzisiaj chcę Wam powiedzieć o filmach dokumentalnych, które obejrzałam, nie przeczytałam, na Nonfiction November, czyli na listopad na faktach. Najpierw obejrzałam kilka filmów, które były takie dosyć impresjonistyczne, a jednym z najbardziej impresjonistycznych z nich był Antonio Gaudi. To jest film z lat osiemdziesiątych o Antonio Gaudim, jak można się domyślić. Natomiast nie jest to właściwie film o samym Gaudim, bo nie dowiemy się z niego nic praktycznie na temat tego architekta. Jest tylko jeden malutki fragmencik pod koniec, gdzie uczeń jego opowiada, jakie było credo Gaudiego. A tak poza tym film nie ma żadnej narracji. Pokazuje po prostu po kolei różne budynki i struktury zaprojektowane przez Gaudiego, a także budynki, które mogły być inspiracją dla Gaudiego, nie informując nas, które budynki zostały przez niego zaprojektowane, a które były tylko inspiracją. Chociaż można się domyślić, bo jednak jego budynki są dość rozpoznawalne. Ja się przyznam, że ja w ogóle przed y, obejrzeniem tego filmu nie wiedziałam o Gaudim nic. Nie interesuję się architekturą jakoś szczególnie, a Sagradę Familię zawsze widziałam tylko tak z daleka, z takich, na takich zdjęciach, gdzie wygląda jak zwykły kościół. <laughs> Trochę strzelisty, ale zwykły. No teraz już wiem, w jakim byłam błędzie. Film ma godzinę, jest na YouTubie, można obejrzeć i myślę, że może być ciekawy i dla takich ludzi jak ja, którzy nic nie wiedzą o Gaudim, bo przynajmniej będą wiedzieli, jaki on ma charakterystyczny styl po obejrzeniu tego filmu, a także dla ludzi, którzy znają się na architekturze, wiedzą, o co chodzi, bo jest bardzo dużo zbliżeń, bardzo dużo detali. Myślę, że to jest taka perspektywa budynków, do których normalnie nie mamy dostępu. Niemiecka młodzież nie ma za bardzo narracji takiej z offu prowadzonej przez twórców filmu, natomiast ma sporo narracji takiej wewnętrznej, tych ujęć, tych klipów, które zostały użyte do stworzenia tego filmu, ponieważ jest on w stu procentach stworzony z archiwalnych nagrań. To jest film o takiej lewicowej grupie terrorystycznej w Niemczech, o której ja wcześniej nigdy nie słyszałam. Po angielsku nazywała się Red Army Faction. To była taka grupa młodzieży, która w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych bardzo się zradykalizowała, używając różnego rodzaju nagrań. Są tutaj filmy amatorskie stworzone przez samych członków tej fakcji, nagrania wywiadów z tymi osobami, nagrania z ich przesłuchań, e, nagrania filmów fabularnych, które powstały w reakcji na ten ruch. Twórcy starają się pokazać źródła i przyczyny tej radykalizacji, zalążki tych idei, które już widać w młodzieńczej twórczości członków. Więc ogólnie warto go było obejrzeć i sporo się dowiedziałam.
Natomiast dość mnie męczył, ponieważ mnie męczy taki intelektualny, marksistowski dyskurs. Nie do końca rozumiem, dlaczego ludzie, którzy chcą mówić o sytuacji zwykłego człowieka i o ucisku zwykłego człowieka, używają tak strasznie skomplikowanych słów, żeby wyrazić dość proste idee. Następnie obejrzałam film Wernera Herzoga i ja muszę Wam powiedzieć, że ja bardzo kocham Wernera Herzoga. Nazywał się Rekolekcje na temat mroku. I to jest film, który składa się ze zdjęć nakręconych w Kuwejcie w dziewięćdziesiątych latach, kiedy płonęły pola naftowe w Kuwejcie na skutek irackiej agresji. I to od razu Wam mówię, <laughs> ponieważ tego się na pewno z tego filmu nie dowiecie. Jest on zupełnie odrealniony. Są przepiękne, ale też takie bardzo przerażające zdjęcia, pokazujące taką obcość natury, nieogarnialność natury. Do tego bardzo nastrojowa, liryczna muzyka i narracja, która jest prowadzona w takim stylu, jakby opowiadano nam jakiś mit lub też yy, opowieść science fiction. Jesteśmy wprowadzani w taki klimat, jakbyśmy byli gośćmi na obcej planecie. I jako goście nie rozumiemy w ogóle tej przerażającej sytuacji i próbujemy ją odnieść do jakichś bardziej uniwersalnych wartości. Nie jest to może mój ulubiony film Wernera Herzoga, ale zdecydowanie wydaje mi się, że to niezwykłe podejście, bardzo nietuzinkowe, jest bardzo ciekawe i warte zobaczenia. Nie wiem, czy znacie Adama Curtisa, to jest taki reżyser, który tworzy filmy dokumentalne ze zdjęć archiwalnych B B C. Jego najnowszy film TraumaZone pokazuje Związek Radziecki, a potem Rosję w latach od osiemdziesiątego piątego do dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Film ma osiem godzin, jest podzielony na godzinne odcinki. Jego poprzednie filmy zawierały bardzo charakterystyczną narrację, bo spinał te właśnie różne archiwalne zdjęcia swoimi własnymi interpretacjami. W tym filmie teoretycznie nie ma narracji, natomiast są podpisy. Są podpisy dające kontekst polityczny przede wszystkim, więc ten ogólny argument spinający film jest tutaj, chociaż wyrażony w trochę inny sposób. Chodzi o pokazanie tego, jak w Związku Radzieckim tworzyła się, a potem upadła demokracja. Natomiast same zdjęcia wcale nie odnoszą się tylko do wydarzeń politycznych. Jest to taka mozaika starająca się pokazać bardzo różne aspekty życia w, w Związku Radzieckim w tych latach. I ja takie rzeczy bardzo lubię oglądać. Lubię widzieć zwykłych ludzi w kontekście historii. A są przeprowadzane właśnie wywiady i ze zwykłymi ludźmi, i z politykami. I są po prostu pokazywani na ulicy, kiedy robią zakupy. Wszystko jest. <laughs> Najróżniejszego rodzaju zdjęcia. Tego filmu na razie jeszcze po polsku nie ma. Jest po angielsku, nawet na YouTubie można obejrzeć, jakby co. Kolejnego filmu niestety też nie ma po polsku. Nazywa się In the Name of God i to jest indyjski film. Nie wiem, czy się orientujecie, nie wiem, czy się interesujecie, że w Indiach jest teraz taki e, renesans, możemy to nazwać, ale renesans to raczej pozytywne słowo, nacjonalizmu hinduskiego. I ten film pokazuje właśnie ten nacjonalizm hinduski i te mechanizmy powstawania napięć pomiędzy muzułmanami a Hindusami już w latach dziewięćdziesiątych, a właściwie jeszcze pod koniec osiemdziesiątych. I jest to zrobione na przykładzie jednego wydarzenia, planów zburzenia meczetu yy, muzułmańskiego. Film pokazuje eskalację tego problemu, pokazuje nastawienie różnego rodzaju osób, pokazuje wiece polityczne, wywiady z osobami, które uważają, że należy zburzyć tę świątynię, wywiady z osobami, które mieszkają w tym mieście, w którym ma być zburzona świątynia, z duchownymi, z muzułmanami i z Hindusami. I pokazuje, że w tym problemie ważna jest nie tylko religia, ale również kasta. Technicznie może nie jest to najlepiej zrobiony film wszechczasów. I owszem, reżyser pokazuje swoje własne poglądy, widać, z kim on się zgadza, a z kim nie. Ale ponieważ stoi po stronie pokoju i zgody, to nie jest to chyba problem. A temat jest ważny i okazuje się bardzo uniwersalny, bo dokładnie takie same mechanizmy możemy zaobserwować w innych krajach na inne tematy. Truflarze to jest film, który obejrzałam, żeby odpocząć od tych wszystkich strasznie poważnych i dołujących tematów. Rasizm, klasizm, upadek demokracji, agresja i tak dalej. I to jest o panach. O takich starszych panach, którzy w górach włoskich zbierają trufle. I film jest rzeczywiście uroczy, to znaczy ci panowie są uroczy, tacy staruszkowie, co rozmawiają ze swoimi psami, bardzo kochają te psy. Film jest nakręcony w ten sposób, że stara się sprawiać wrażenie takiego um, naturalistycznego obrazu z zewnątrz, nieingerującego. To znaczy nie ma wywiadów z tymi panami za bardzo, tylko po prostu obserwujemy ich, jak tam siedzą przy stole, rozmawiają ze swoim psem, rozmawiają z innymi osobami. Jest dużo też ujęć po prostu takich pięknych krajobrazów tych lasów piemonckich. Zdjęcia ogólnie są bardzo, bardzo ładne. I to jest taki kameralny, intymny film, który też wywołuje taką pełną gamę emocji, bo jest i zabawny, i wzruszający, i czasami poruszający, i smutny. Więc nie do końca mi się udało zrelaksować po tych wszystkich dołujących filmach, bo też chwilami był dołujący, ale też o wiele bardziej ciepły niż większość z nich. Z kolei twenty-four City to jest film, który składa się praktycznie z samych wywiadów z osobami, które pracowały w fabryce y, broni. Ta fabryka przeżyła swój taki okres świetności w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych A potem, kiedy zabrakło wojen, to zabrakło też potrzeby na broń. Te wywiady są też przerywane zdjęciami pracy w tej fabryce albo życia wokół tej fabryki, ale jednak główną podstawą filmu są właśnie te rozmowy, a właściwie monologi, bo um, nie są tu zadawane pytania, a po prostu osoba siada i opowiada swoje życie. Podobało mi się, że te wywiady były przeprowadzane w takich bardzo różnorodnych miejscach, na przykład w autobusie. I podobało mi się, że film nie przedstawiał tych Chińczyków jako takie trybiki w maszynie, tylko jako po prostu osoby. Każda z nich miała swoją historię. Bo wydaje mi się, że w tych zachodnich filmach, bo jednak zazwyczaj oglądałam zachodnie filmy o Chinach, jest bardzo duży nacisk położony na to, jak Chińczycy są do siebie podobni, jak oni są zuniformizo- zuniformi- <laughs> zuniformizowani. To, co mi się nie podobało, to że okazało się, że część tych wywiadów to były tak naprawdę wywiady z aktorami, którzy opowiadali jakąś historię, która chyba miała być taką uniwersalną jakąś taką historią, a nie była rzeczywiście prawdziwym życiorysem nikogo. Ogólnie film mi się podobał, bo jednak pomimo tego, że niektóre te historie mogły nie być prawdziwe, to film pokazywał jakiś taki głębszy kontekst życia w Chinach. Na koniec obejrzałam dwa filmy Agnes Vardy, którą też bardzo lubię. To jest taka ekscentryczna kobieta, która przefiltrowuje swoje filmy przez siebie, yy, przez co one zawsze mają taki bardzo charakterystyczny, charakterystyczny charakter. <laughs> Obejrzałam jej dwa filmy, bo chciałam wziąć udział w tygodniu francuskim, nie weekendzie, u Kursywy, u Natalii, a nie miałam czasu na czytanie książek francuskich, więc wybrałam filmy. I pierwszy, który obejrzałam, to Dagerotypy. I to jest film o ludziach na jej własnej ulicy, przy której ona mieszkała e, prawie całe życie, o sklepikarzach z tej ulicy. Jest to bardzo uroczy film, po prostu bardzo uroczy. Szczególnie, że pokazuje nam taki stary świat, film jest chyba z siedemdziesiątych lat, którego już po prostu nie ma. Sklepikarze tacy, że mięsny, w którym mięso leży w oknie otwartym. Aż się japa sama cieszy, jak się to <laughs> ogląda. A również Agnes Varda jest bardzo dobra w wyciąganiu takich nieoczywistych rzeczy z oczywistych tematów, w wynajdowaniu takich nietuzinkowych połączeń, pokazywaniu tych swoich tematów z takim zaciekawieniem, z taką otwartością na każdą z tych osób i z takim filuternym humorem. Podobno Agnes Varda kręciła go, kiedy jej dziecko było bardzo małe i dlatego nie mogła się oddalać od mieszkania i dlatego zrobiła taki mały film. I podobno nawet Ciągnęła kable ze swojego mieszkania. Taka ciekawostka. A drugi jej film, jaki obejrzałam, to Murmury, czyli film o muralach w Los Angeles. Tutaj to, co mi trochę przeszkadzało, to to, że na Mubi jest rekonstrukcja angielskiego filmu. To znaczy Agnes Varda mówi tutaj narrację po angielsku, ale przy jej akcencie osobiście nie byłam w stanie się skupić na niczym, co ona mówi. Ale pomimo tego, pomimo tego, że nic praktycznie nie przyjęłam do wiadomości z tego, co ona mówiła, to i tak te obrazy mówią same za, za siebie. Bo ten film został nakręcony na początku lat osiemdziesiątych, w latach, kiedy ten ruch tworzenia murali był jeszcze taki w pełni sił, a teraz to już nie wiem, czy tak jest i zapewne te wszystkie murale, które tutaj są przedstawione, to już nie istnieją. Więc chociażby po to, żeby je zobaczyć, warto zobaczyć ten film. A przy okazji Agnes Varda oczywiście nie skupia się tylko na sztuce. Pomimo tego, że to jest film o obrazach, o muralach, to tak naprawdę jest to też film o tych osobach, które te murale stworzyły i o całej kulturze, która je wytworzyła, czyli w większości marginalizowana społeczność.
Imigrantów, szczególnie z Ameryki Łacińskiej. Tutaj mi się skończyła bateria w aparacie, w związku z czym żegnam się z Wami z offu. Powiedzcie mi, czy Wy oglądacie filmy dokumentalne, a jeśli tak, to jakie lubicie? Polećcie mi coś. I na razie do zobaczenia, cześć!